Ok. Asystent parkowania gotowy do działania. Wstrzymaliśmy ruch kolejowy i lotniczy w promieniu 5 km. Możesz teraz bezpiecznie wykonać manewr. Ok. Jeżeli jesteście ciekawi, jak producenci postrzegają przyszłych odbiorców motoryzacji, zostańcie ze mną do końca. Audi ma w swojej ofercie 15 różnych modeli, w tym 6 SUV-ów, ale stwierdzili, że na rynku potrzebny jest nowy gracz. Oto Audi Q4 e-tron. Nie trudno się domyślić, jest większy od Q3 i mniejszy od Q5.
Różnice nie są duże, bo to kwestia około 10 cm w jedną, jak i w drugą stronę. A jak zapewne się domyślacie, model Q4 to odpowiedź Audi na możliwość wyprodukowania elektrycznego samochodu na bazie płyty MEB, na której powstają Volkswageny z serii ID, Skoda Enyaq czy Cupra Born. W związku z tym
Jesteśmy skazani tylko i wyłącznie na napęd elektryczny.
Także jeżeli komuś ten samochód się spodoba, ale chciałby tankować do niego benzynę lub olej napędowy, to musi jednak pomyśleć o Q3 lub Q5.
Ja oczywiście nie jestem sceptykiem elektromobilności, ale mam wrażenie, że ta mobilność nie jest dla mnie. Osobiście nie uważam, żeby samochody elektryczne mogły zbawić świat i dzięki obecności właśnie pojazdów bezemisyjnych wszystkim będzie żyło się lepiej. I myślę właśnie, że przez takie chłodne troszkę podejście, bez jakiegoś ideologicznego zachwytu, uda mi się lepiej ten samochód dla Was ocenić. Ja oczywiście doceniam to, że samochody elektryczne mogą się szybko ładować, tak jak ten, bo tutaj nawet kwadrans spędzony przy szybkiej ładowarce jest w stanie dać nam bardzo konkretny przyrost zasięgu.
Samochód może przyjąć nawet prąd o mocy 125 kW, a to oznacza ładowanie od 5 do 80% w niecałe 40 minut i to jest bardzo dobry wynik.
Oczywiście doceniam też to, że jazda samochodem elektrycznym nie jest już pasmem wyrzeczeń, bo przede wszystkim mamy sporo infrastruktury, jest tych ładowarek trochę. Audi może nam dać specjalną kartę, która będzie działać na różnych ładowarkach, więc to nie jest tak, że musimy mieć kartę od jednej firmy, od drugiej i w tym wszystkim się pogubimy. To jest naprawdę wygodne i tak jak patrzyłem, w Krakowie sporo jest tych ładowarek. No i oczywiście, jeżeli dla kogoś jego dzielnica zamieszkania jest jego strefą komfortu, której nie chce opuszczać, no to jest duże prawdopodobieństwo, że nie znajdzie szybkiej ładowarki, ale gdzieś na pewno będzie w stanie ten samochód naładować. Także czasy, kiedy samochód elektryczny był kulą u nogi, naprawdę mijają. Tak samo jest z zasięgiem. Jesteśmy tym samochodem w stanie pokonać ponad 500 km i to nie jest zasięg wyssany z palca, który dobrze wygląda na folderze, tylko są to realne parametry i przy cierpliwej jeździe naprawdę jesteśmy w stanie ten zasięg uzyskać.
Najsłabsza Q4 ma 170 koni mechanicznych i baterię o pojemności nieco ponad 50 kWh. Później jest wersja 204-konna. Te samochody będą mieć napęd na tylną oś. Mocniejszy wariant, 265-konny i najmocniejszy, prawie 300-konny, oferują już napęd na 4 koła. Pozostałe odmiany, za wyjątkiem tej najsłabszej, Mają na pokładzie baterię o pojemności 77 kWh.
Mamy tutaj naprawdę sporo technologii, która dba o nasze bezpieczeństwo i o nasz komfort jazdy. Do tego coraz bardziej też inni producenci oczywiście nas przyzwyczajają. Jeżeli korzystamy z nawigacji, to przed oczami mamy taką strzałkę, która bezpośrednio przed danym manewrem pokazuje nam, jak go mamy wykonać. To jest oczywiście fajne, to jest taki gadżet. Nie wiem, czy jeśli miałbym taki samochód na co dzień, to bym często z tego korzystał. Fajnie to wygląda, pokazuje, jakie są możliwości, ale z drugiej strony zastanawiam się, czy jeżeli ktoś ma prawo jazdy, zdał egzamin, ma taką podstawową koordynację ruchowo-wzrokową, to czy on się pogubi podczas manewru, kiedy nawigacja powie mu skręć w pierwszą w prawo albo za 200 metrów skręć w lewo? No, raczej nie. To oczywiście jest wygodne, ale czy naprawdę jest taka potrzeba, aby kierowcę za rączkę prowadzić przez rondo? Uważaj, teraz skręcasz w prawo, później w lewo, najlepiej jeszcze jakby był komunikat włącz kierunkowskaz, uważaj, zwolnij. Asystent pasa ruchu działa rewelacyjnie. Oczywiście przed naszymi oczami na head-up displayu wyświetlany jest pas ruchu, żebyśmy przypadkiem z niego nie zjechali. No dobrze, ale skoro widzimy białą linię na drodze, to czy my nie skojarzymy, że raczej nie powinniśmy jej przekraczać, albo jeżeli chcemy to zrobić, to musimy włączyć kierunkowskaz? No chyba każdy kierowca to wie. Jeżeli ktoś lubi takie rozwiązania, będzie tym samochodem naprawdę zachwycony. Jest tutaj też wiele innych fajnych rzeczy, które naprawdę mogą się entuzjastom takich nowinek technologicznych spodobać. W tym samochodzie jest rewelacyjny system audio. Firma Sonos, bo w tej chwili taka sygnuje sprzęt znajdujący się w tym samochodzie, do tej pory produkowała sprzęt audio raczej do domu. Nie mieli doświadczenia ze sprzętem audio w samochodach i zdobywanie tego doświadczenia wyszło im naprawdę nieźle. Podoba mi się, jak ten samochód jest zaprojektowany. Jest naprawdę nowocześnie, ale bez przesady. To, co zachwyciło mnie od pierwszego wejrzenia, to fizyczne przyciski do obsługi klimatyzacji. No w dzisiejszych czasach, w takim samochodzie, który jest takim polem doświadczalnym nowych technologii i takim obrazem, jak ma wyglądać przyszłość motoryzacji, fizyczne przyciski to jest egzotyka, którą naprawdę doceniam. Kierownica jest bardzo wygodna, dobrze leży w dłoni. Przyciski, które mamy pod kciukami, są dobrze rozlokowane. W zasadzie nie musimy tą dłonią jakoś specjalnie niewygodnie operować, żeby mieć dostęp do wszystkiego, czym możemy sterować właśnie za pomocą tych przycisków na kierownicy. Jedyne, co trochę mnie zasmuciło, że w takim samochodzie, tak naszpikowanym technologiami i rozwiązaniami, nie ma możliwości zaprogramowania większej ilości opcji pod taką gwiazdką, którą tutaj mamy. My sobie możemy zaprogramować na przykład pod tym przyciskiem zmianę źródła muzyki, Albo możemy zaprogramować, aby wyświetlacz nam przeszedł pomiędzy trybem dziennym lub nocnym. Jest jeszcze kilka opcji, ale uważam, że jak na taki samochód, to tych opcji jest po prostu za mało. Nie do końca dobrze działa też asystent, którego możemy wyzwolić przyciskiem na kierownicy. Posłuchajcie. Jaka będzie pogoda w Krakowie?
Czy możesz powtórzyć jeszcze raz?
Pogoda Kraków.
Off Radio Kraków.
No, nie do końca chciałem włączyć radio, chciałem dowiedzieć się, jaka będzie pogoda, mimo że jest tutaj opcja, aby tą pogodę sprawdzić na wyświetlaczu. Samochód jest połączony z internetem. Właśnie w tej chwili pokazuje mi, jaka będzie pogoda, ale na przykład głosowo nie jesteśmy w stanie wymusić na samochodzie, aby takie informacje nam przekazał. Możemy zmieniać tryby jazdy. Jest trochę opcji do wyboru: Efficiency, Comfort, Auto, Dynamic i Individual. I myślałem, że w trybie indywidualnym będziemy w stanie mieć wpływ na większą ilość opcji niż tylko napęd i układ kierowniczy. W zasadzie bez względu na to, w jakim trybie jedziemy, to ten samochód trzyma się drogi doskonale. Może kogoś przerazić napęd na tylną oś, który w tym modelu akurat występuje. To nie jest tak, że dodajemy gazu w śliskim zakręcie i nas sponiewiera, wyrzuci. Nie, ten samochód i elektronika na pokładzie naprawdę dba o to, żebyśmy nawet z gazem w podłodze mogli wejść w zakręt. Oczywiście zostaniemy przyhamowani, nasz tor jazdy zostanie ustabilizowany i będziemy jechać tam, gdzie chcemy. W każdym razie to jest oczywiście ekstremalna sytuacja, ale samochód prowadzi się ogólnie bardzo dobrze. Jego środek ciężkości jest dość nisko, bo akumulatory są tutaj usytuowane nieco poniżej linii koła, także to naprawdę ma wpływ na prowadzenie i to czuć. Autem jeździ się stabilnie i bardzo przyjemnie. Czasami może jest ciut za twarde na nasze drogi, ale nie mogę na to narzekać. To jest tylko taka drobna uwaga. Rekuperacja w tym samochodzie działa w trybie automatycznym i wtedy samochód sam dochodzi do jakichś tam wniosków i uważa, że trzeba energię odzyskiwać nieco bardziej agresywnie albo w danym momencie w ogóle nie trzeba tego robić. Nawet jeżeli jedziemy w trybie automatycznej rekuperacji, to możemy łopatkami na kierownicy wymusić na samochodzie, żeby w danej chwili odzyskiwał energię bardziej. I owszem, tak się dzieje, jest wskaźnik, widzimy, że energia odzyskiwana jest bardziej, czujemy to oczywiście. Natomiast kiedy dodamy gazu, to nasz wybór związany z siłą rekuperacji już samochód o tym zapomina i musimy znowu ponownie tą rekuperację sobie tutaj według naszych preferencji ustawić. Dodajemy gazu i samochód o tym zapomina. Oczywiście, jeżeli wyłączymy tryb automatycznej rekuperacji i wybierzemy jakiś jej stopień łopatkami na kierownicy, samochód to zapamiętuje i już absolutnie naszego wyboru nie kwestionuje. To naprawdę fajnie, że producenci już nie kłamią w folderach i jeżeli deklarują jakiś zasięg, to ten zasięg jest faktycznie możliwy do pokonania. Jeżeli deklarują jakieś zużycie, to również ma to pokrycie w rzeczywistości i nie ma w tym żadnej iluzji. Z drugiej strony nie ma też żadnej iluzji, jak będzie wyglądać motoryzacja przyszłości.
Ale wróćmy do Audi Q4. Jeśli ktoś będzie chciał się zdecydować na ten model, to zapłaci za niego przynajmniej 197 tysięcy złotych. Rozpędzając się w konfiguratorze, bez problemu przekroczymy kwotę 300 tysięcy, a najbardziej wymagający klienci zbliżą się nawet do 400 tysięcy złotych.
Przychodzi mi do głowy teraz taka myśl, że samochody takie jak Audi Q4 nie są na rynku po to, aby swoją ceną przekonać ludzi do tego, żeby wybrać właśnie auto elektryczne zamiast spalinowego. One są na rynku i tym, jak jeżdżą, starają się pokazać nam, że czasem warto za taki samochód zapłacić więcej. Dajcie znać w komentarzach, czy samochód Wam się spodobał i gdzie Wy widzicie się w kontekście motoryzacji za parę lat. Dzięki za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnych.